Ministerstwo Gospodarki zaleca przedsiębiorcom szczególną ostrożność przy podejmowaniu współpracy z firmami oferującymi odpłatne wpisy do prowadzonych przez siebie rejestrów. Ministerstwo nie ponosi odpowiedzialności za zawartość jakichkolwiek spisów przedsiębiorców prowadzonych przez firmy komercyjne. Do Ministerstwa Gospodarki napływają bowiem liczne informacje o żądaniach zapłaty kierowanych do przedsiębiorców, którzy dokonali wpisu do Centralnej Ewidencji i Informacji Gospodarczej. Tego typu oferty nie mają jednak nic wspólnego z publicznym rejestrem prowadzonym przez ministra. Na rynku funkcjonują firmy przesyłające przedsiębiorcom oferty dokonania wpisu do wprowadzonych przez siebie rejestrów. Żądają za to uiszczenia opłaty w wysokości od stu dziesięciu do dwustu czterdziestu ośmiu złotych. Tego typu wpis ma charakter czysto informacyjny lub reklamowy i nie upoważnia do wykonywania działalności gospodarczej na terytorium Polski. Przekazanie takim firmom danych oraz wniesienie ewentualnych opłat jest dobrowolną decyzją przedsiębiorcy. Każda osoba zakładająca konto w systemie Centralnej Ewidencji i Informacji Gospodarczej otrzymuje komunikat o tym, iż wpis do rejestru jest bezpłatny. Ponadto znajduje się on na papierowym formularzu oraz w instrukcji jego wypełnienia. Otrzymują go także elektronicznie przedsiębiorcy wraz z potwierdzeniem o dokonaniu wpisu do systemu. Szczegółowe informacje w tym zakresie zamieszczone są na stronie w w w kropka c e i d g kropka gov kropka p l. Ministerstwo Gospodarki na bieżąco informuje przedsiębiorców i pracowników gmin o funkcjonowaniu odpłatnych baz danych. Reaguje także na każde pisemne zawiadomienie od przedsiębiorców, którzy czują się pokrzywdzeni i przekazuje zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratury.